Dzień dobry w ten piękny, aczkolwiek rześki poranek. Nie wiem, gdzie jestem. Muszę sprawdzić, ale to dopiero jak odjadę i złapię kawałek internetu. Natomiast chciałbym powiedzieć, że mój hotel kapsułowy sprawdza się coraz lepiej. Jest sypialnia, jest kuchnia. No, łazienka póki co jeszcze nie, ale wszystko przede mną. Już było bardzo zimno w nocy, no w końcu koniec września to już przypomina o nadciągającej wielkimi krokami porze roku. Natomiast będzie fajna pogoda dzisiaj i muszę znaleźć sobie tutaj jakiś fajny trekking. Już się zlokalizowałem i już znalazłem sobie wycieczkę na dzisiaj. Loefjell. Zgodnie z informacją na początku szlaku, trasa przeznaczona dla osób powyżej piątego roku życia. To oczywiście można jeść. Te czerwone też można jeść. To po polsku nazywa się brusznica. Tutaj jest bardzo popularne. Natomiast tych czarnych to nie jestem pewien. Ale są bardzo smaczne. No dużo tego nie jadłem, <laughs> bo serio nie, nie wiem, co to jest. Ale jeszcze by mi się mogła, nie wiem, świadomość za bardzo rozszerzyć dzisiaj po tych jagodach. Doszkoliłem się. Owoc ten nazywa się po polsku barzyna. Jest, pierwszy raz słyszę tą nazwę. Jest jak najbardziej jadalny. Dodatkowo ma jakieś super właściwości, także jemy śmiało. Tutaj taki fajny las karłowatych drzewek. Zdecydowanie wpisuje się to w kategorię mikrowycieczek, ponieważ wejście zajęło mi czterdzieści pięć minut. Na szczycie niestety <laughs> nadajnik internetowy praktycznie prawdopodobnie. O, ale tamten kamyczek to mi się podoba. Można było tutaj dostać się w nieco bardziej ambitny sposób, ponieważ po tej ścianie, po tych ściankach idą via ferraty. No, ja nawet mam ze sobą uprząż, <laughs> ale jakoś tak nie miałem ochoty dzisiaj. Chyba już wychodzi jakieś zmęczenie albo może peseloza nawet. Taki wniosek po tym czterodniowym tripie. Kurczę, jak najwięcej takich tripów. Póki się chce, póki jest czas, póki są pieniądze. No tak, póki to jest możliwe. To był bardzo banalny wniosek, a drugi będzie <laughs> równie banalny. Tak siedzę sobie tutaj na tej półce skalnej i czuję się po prostu dobrze. Tak niewiele czasami potrzeba, żeby się dobrze poczuć. Tyle tym razem i do zobaczenia.